Dobry, Górny Marcin, dziś pierwszego lutego. Jesteśmy przed y, pierwszą sesją Rady Miasta po Nowym Roku. Zgromadziła się tutaj, zgromadzili się tutaj przedstawiciele gdyńskich środowisk opozycyjnych oraz działacze społeczni w kwestii dofinansowania in vitro. Y, naszym celem jest dialog z władzami miasta, którzy, którzy już wcześniej odrzucili y, propozycje radnych, y, tłumacząc się, że sprawy in vitro to są sprawy polityczne. My się z tym nie zgadzamy i chcemy złożyć petycję w kwestii dofinansowania programu in vitro z budżetu rezerw, rezerw, które wynoszą pięćdziesiąt milionów złotych. Tu najpierw się kolega wypowie tutaj, który był inicjatorem w Gdańsku.
Paweł Filar, Nowoczesna. No jest to bezprecedensowa akcja, ponieważ spotkaliśmy się tutaj ponad podziałami, zarówno Nowoczesna, jak i inne ugrupowania partyjne i organizacje społeczne. Rozmawiamy dzisiaj o bezpłodności. Bezpłodność, bezpłodność jest chorobą, dotyczy około, około dwudziestu procent populacji, w tym około dwa procent populacji kwalifikuje się do leczenia. W przypadku akurat miasta Gdyni wyliczyliśmy, że jest to około sto sześćdziesiąt jeden par rocznie. Mamy nadzieję na to, aby nasz apel był, spowodował, że miasta, władze miasta Gdyni zajmą się tym programem, czyli zarówno opracują, jak i wdrożą program dofinansowania leczenia bezpłodności metodą pozaustrojową in vitro. No jeżeli to się nie stanie, a znamy, mamy informację już, znamy stanowisko Urzędu Miasta, że nie są zainteresowani tym, prawdopodobnie wyjdziemy na ulicę, prawdopodobnie będziemy zbierali podpisy pod petycją celem złożenia projektu obywatelskiego. Dziękuję.
Tadeusz Szemet, Platforma Obywatelska. No my oczywiście nie mieliśmy wyboru, <laughs> musimy poprzeć taki projekt. Platforma Obywatelska jest tą formacją, która w Polsce wdrożyła narodowy program leczenia bezpłodności metodą in vitro, niestety zawieszony przez obecny rząd. W mieście również próbowaliśmy wdrożyć realizację takiego programu, jak mówił mój przedmówca, no nie udało się, samorządność Wojciecha Szczurka jest przeciwna takiemu rozwiązaniu, no prawdopodobnie ze względów ideologicznych. Warto próbować, warto walczyć, naprawdę jest o kogo i dla kogo. Około sto pięćdziesiąt par w Gdyni potrzebuje naszej pomocy.
Jako Sojusz Lewicy Demokratycznej pragniemy, aby w naszym mieście, które słynie z tego, że jest miastem nowoczesnym, otwartym na mieszkańców, aby został wprowadzony samorządowy program in vitro, bo z takimi sukcesami Sojusz się zetknął tak w Częstochowie i w Łodzi, gdzie te programy zostały wprowadzone efektywnie, działają i dają ludziom szczęście, tak? Bo o to chodzi w tych programach, tak? Są uchwały tworzone dla miłości, miłości do dzieci, tak by w końcu pary, które nie są w stanie posiadać tych dzieci, uzyskały wsparcie od tego samorządu.
Podobny program z ramienia Inicjatywy Polskiej pani Barbary Nowackiej został przeforsowany w mieście Poznań, mieście dwukrotnie większym od Gdyni, mniej więcej dwukrotnie większym. Ten program wejdzie w życie, będzie finansował w całości wszystkie trzy, trzy etapy leczenia in vitro. W Poznaniu, jak wczoraj rozmawiałem z panią wiceprzewodniczącą, notabene gdynianką z urodzenia, ona wspominała, że ten program dotyczy około trzydziestu ośmiu tysięcy poznaniaków. Oczywiście nie wszyscy się kwalifikują, nie wszyscy muszą być już od razu kwalifikowani do in vitro, jednakże na ten program zostały przeznaczone w mieście Poznań około dwóch milionów złotych w skali roku. W Gdyni szacujemy, że około miliona złotych w pełni pokryłoby potrzeby. Czy to są duże pieniądze? Z jednego względu na pewno tak, ale z drugiego tu chodzi o szczęście ludzi, tu chodzi o to, żeby oni mogli mieć dzieci. A tak jak tutaj wspomniał kolega, bezpłodność jest chorobą, którą należy leczyć.
Prosiłbym się przedstawić.
Arkadiusz Dzierżyński, Inicjatywa Polska.
Dziękuję.
Maja Augustynek, działaczka społeczna. W swojej działalności rozmawiam bardzo dużo z gdynianami, rozmawiam z różnymi osobami, które z pewnym oburzeniem i niesmakiem przyjęły decyzję samorządności o braku refundacji procedury medycznej, jaką jest in vitro tutaj w naszym mieście. Gdynia jest jedynym miastem z trójmiejskich, z trójmiejskich, która takiego rozwiązania nie wprowadziło. Uważam, że in vitro jest przede wszystkim procedurą medyczną. Brak refundacji sprawia, że jest ona dostępna tylko i wyłącznie dla osób w pewien sposób uprzywilejowanych ekonomicznie. Uważam to za niesprawiedliwe. Z tego względu zdecydowałam się poprzeć ten apel.
Katarzyna Szwed, Ogólnopolski Strajk Kobiet, Feministyczna Brygada Rewolucyjna. Niepłodność jest chorobą, to jest choroba rozpoznana przez Światową Organizację Zdrowia. In vitro jest normalną i nowoczesną metodą leczenia tej choroby. Jest jednocześnie, jak słusznie mówi Maja, metodą leczenia dostępną w tym momencie tylko dla osób najbogatszych, bo koszty in vitro to są koszty porównywalne do średniego samochodu. I jako obywatele, jako mieszkanki, mieszkańcy Gdyni, musimy się wykazać taką elementarną solidarnością z ludźmi, którzy chcą mieć dzieci, którzy chcą mieć rodziny, te same rodziny, które nasze państwo polskie podobno tak bardzo wspiera, i również poprzeć w związku z tym oddolne próby dofinansowania in vitro. Ja Wam jeszcze przypomnę, że zablokowanie refundacji in vitro nastąpiło w dziewięćdziesiątym pierwszym roku i zostało wtedy in vitro postawione w jednym rzędzie z procedurami, zabiegami kosmetycznymi. Więc nie, to nie jest zabieg kosmetyczny, to jest normalna procedura medyczna, która pozwala ludziom na zakładanie rodzin. To jest leczenie, pomóżmy ludziom się leczyć.